Drogi synu, Boże błogosławieństwa dla ciebie w tym miesiącu będą bardzo wielkie. Proszę cię, nie pomijaj tego, wysłuchaj do końca, bo Pan Jezus pomnoży błogosławieństwa w twoim życiu. Drogie dzieciątko błogosławione, czasami czujesz się zagubiona i bardzo mała, zastanawiasz się, co zrobisz z tak małą ilością, którą masz. Ale chociaż ty masz mało, ten, który jest z tobą, jest o wiele większy i czyni wielkie rzeczy w twoim życiu. Bóg patrzy na ciebie i mówi: moje dziecko, bądź wierny w małych rzeczach, a wtedy postawię cię w większych rzeczach. Odpowiadam za opiekę nad tobą i twoim życiem, za rzeczami niemożliwymi, o które mnie prosisz i na które wszyscy wokół ciebie patrzą i myślą, że są dla ciebie niemożliwe. Ale uczynię to możliwe, ponieważ jesteś moim synem i wielu zobaczy na własne oczy cuda, które uczynię w twoim życiu. Mój synu, pomogę ci osiągnąć wielkie rzeczy w twoim życiu, bo jestem twoim dobrym ojcem, twoim wiernym ojcem, któremu możesz zaufać w dzień i w nocy, bo nie śpię. Złóż swoje życie w moje ręce, wtedy będę wierny swoim obietnicom. Zrobię dla ciebie niewyobrażalne rzeczy, pomyśl o mnie, swoim ojcu, swoim najlepszym przyjacielu, bo jakkolwiek mały jesteś teraz, sprawię, że będziesz duży, moja miłość dla ciebie. Amen. Drogi synu, jeśli spodobała ci się ta piękna wiadomość dla twojego dzisiejszego życia, zostaw lajka. Subskrybuj i udostępniaj to przesłanie od Boga. Niech Bóg zawsze wam błogosławi.